Cześć, tu Anna Tom z Fundacji Praca, Moc Energia. Jesteśmy dzisiaj w ósmym odcinku serialu Wrocław Kultura Nieznana. Moi drodzy kulturożercy, zapraszam Was na wystawę Ostatnio zrobiłam kwiaty z bibuły w ramach projektu Be Together, przygotowanym dla nas w BWA Studio Ruska 46. Chodźcie!
Mam zaszczyt uczestniczyć w przygotowaniach do wernisażu z projektu Be Together. Jest ze mną Ewa Budnik, która opiekuje się artystycznie tą wystawą. Mam nadzieję, że namówię ją na zdradzeniu kilku sekretów zakulisowych. Ewo, skąd pomysł na tą wystawę?
Wystawa powstała z takiej potrzeby spotkania się dwóch środowisk, które na co dzień nie mają okazji się ze sobą spotkać, czyli środowiska osób z niepełnosprawnościami z środowiskiem osób pełnosprawnych. Zależało nam na tym, żeby te dwa środowiska, ludzie z tych dwóch kręgów mieli okazję ze sobą współpracować i stworzyć razem coś właśnie, co my roboczo nazwaliśmy sobie sztuką integracji. Najprzyjemniejsze było obserwowanie, jak rozwija się ten proces, jak naprawdę z niczego i z bardzo podstawowych materiałów zaczęła nam ta wystawa rosnąć. I bardzo przyjemne jest patrzeć na to, że te zaproponowane przez nas działania się sprawdzają i że sami nasi artyści są zadowoleni ze swoich prac. I kiedy można zobaczyć, że już coś zawisło i kiedy artysta mówi nam, że jest zadowolony, to zdecydowanie jest najprzyjemniejszy moment.
Jak przebiegała współpraca wasza z artystami w czasie projektu?
Staraliśmy się, żeby przede wszystkim ta współpraca odbywała się między samymi artystami. Głównym celem też naszych działań było to, żeby widz, który przychodzi i ogląda naszą wystawę, nie był w stanie powiedzieć, która praca została wykonana przez osobę pełnosprawną, a która praca została wykonana przez osobę niepełnosprawną. Zależało nam na tym, żeby ta współpraca po prostu odbywała się na równi. I żeby zlikwidować gdzieś ten mur, który po prostu często, mimo różnych wielu, wielu już takich dobrych starań, on wciąż jeszcze gdzieś jest. Cała idea Be Together zrodziła się właśnie z potrzeby rozmawiania o inności, z naszego poczucia też inności i potrzeby po prostu niwelowania tych różnic, które są między nami, a właśnie podkreślania, uwypuklania tego, co nas łączy.
Jest z nami Paulina Anna Galanciak, twórczyni projektu Be Together. Cześć. Powiedz nam, skąd pomysł?
Pomysł zrodził się już 4 lata temu, w momencie, w którym zaczęliśmy badać, czy osoby z niepełnosprawnościami uczestniczą w kulturze, jak uczestniczą, czy to się w ogóle dzieje często, z jakimi efektami. No i tak naprawdę z takiej dalszej myśli okazało się, że z jednej strony to jest ten wątek uczestnictwa osób z niepełnosprawnościami w kulturze, czy właściwie małego uczestnictwa, ale z drugiej strony to jest ten wątek osób tak zwanych pełnosprawnych, które nie mają tak dużej styczności z osobami z niepełnosprawnościami i też jakby mają właściwie jeszcze więcej stereotypów i uprzedzeń niż te osoby tak zwane niepełnosprawne, które uważamy, że sobie gorzej radzą. I okazało się, że tak naprawdę potrzebny, przynajmniej tak uważaliśmy i uważamy do tej pory, potrzebna jest jakaś platforma, gdzie obie te grupy mogą się spotkać i współdziałać bez jakichś stereotypów, lęków, albo chociaż mieć przestrzeń, żeby te stereotypy i lęki przezwyciężać.
Obecnie projekt dzieje się w 3 miastach.
Dokładnie. To jest w ogóle dla nas nowość akurat w tej edycji, że urośliśmy tak zaskakująco, nie spodziewaliśmy się, że to aż tak się odbędzie w tym roku, ale rzeczywiście mamy wsparcie Katowic i Muzeum Śląskiego tam i tam była pierwsza w ogóle edycja Be Together. Była to też dla nas nowa grupa, bo osoby słyszące i niesłyszące. Mamy też grupę pracującą nad performatyką we Wrocławiu. Pierwszy raz też stworzyliśmy wystawę z inną jeszcze grupą, również we Wrocławiu. No i mamy też drugą edycję w Wałbrzychu.
Czy projekt Be Together to forma art-terapii?
Właściwie i tak i nie, bo mam wrażenie, że arteterapia kojarzy się bardziej z wykorzystaniem sztuki do pracy z osobami z niepełnosprawnościami. A ten projekt nie jest tylko dla osób z niepełnosprawnościami, jest o integracji, jest dla grupy, taką jaką znajdziemy, czyli dla grupy osób, które chcą ze sobą przebywać, ze sobą pracować. I tak wykorzystujemy sztukę, więc pod takim względem jest to jakaś forma terapią sztuką, ale mam wrażenie, że gdybym miała szukać jakiegoś słowa, to jest to integracja przez sztukę. To nie jest jakby leczenie, my bardziej chcemy wykorzystać te narzędzia artystyczne po to, żeby się spotkać, po to, żeby w ogóle po prostu usiąść z człowiekiem obok i móc razem coś stworzyć.
Jesteście już kilka lat. Projekt dzieje się już dość długo. Czy widzisz zmiany, jakieś lepsze rezultaty w integracji?
Właściwie każda edycja jest też zupełnie inna i każda nam pokazuje, że w ogóle to jest potrzebne. W sensie potrzebny jest taki projekt, że jest w ogóle potrzeba w ludziach, żeby być ze sobą razem i być na zupełnie innych warunkach niż często spotykamy się na co dzień, czyli być w jakiejś pełnej otwartości, w szacunku na różne różnorodności, i razem współdziałać, więc ta potrzeba w ogóle jest w nas bardzo żywa i mówię nas ogólnie, jakby bez klasyfikacji, jaka to jest grupa. I tak naprawdę wystawa, którą zaraz otwieramy, jest też dowodem tego, że to działa, dlatego że to jest wystawa robiona przez ludzi, którzy są przyjaciółmi projektu już od lat. Są przy tym projekcie dalej, chcieli być włączani w działania coroczne. My też mamy taką zasadę, że co roku edycja szuka nową grupę, nowych odbiorców, żeby docierać coraz dalej i głębiej. Ale mieliśmy po 3 latach taką refleksję, że są z nami ludzie, którzy chcą dalej działać, w sensie mają tę potrzebę w sobie, że przeżyli jakąś przygodę i chcą, żeby Be Together dalej gdzieś zostawiało echo. Stąd pomysł na tę wystawę i na działanie właśnie z uczestnikami, którzy już u nas byli. No i jakby widzę po nich, że tak naprawdę ta przygoda w tworzeniu wystawy była już przygodą, okej, jesteśmy razem i zaczynamy tworzyć. I nie było tego etapu, który zawsze jest potrzebny, że musimy się poznać, zintegrować, powalczyć trochę o tę normalność, żeby móc dopiero działać razem. Tu się okazało, że już jesteśmy po tym etapie, że już wszyscy mamy w sobie pełną wolność i otwartość na to, kim jest ten drugi człowiek po prostu.
Dzisiaj jesteśmy na wystawie, ale za kilka dni zobaczymy spektakl. Co na nim zobaczymy?
Jest to finał, na którym pokazuje się zarówno grupa wrocławska i wałbrzyska. I każda tak naprawdę o czymś innym traktowała. Grupa wałbrzyska opowiada nam o swoich marzeniach, o tym, co by chcieli. Z kolei grupa wrocławska skupiła się na takim idealnym świecie, który sobie wyobraża, skonfrontowaniu go z rzeczywistością, jak się teraz czuje i co możemy z tym zrobić, żeby do tego idealnego świata wrócić. I tak naprawdę każda z tych grup korzysta z różnych narzędzi. Wałbrzych przede wszystkim skupił się na odpowiedzi muzycznej, więc stworzyli swoje własne utwory. Z kolei Wrocław to jest bardziej taka forma zbliżająca się do spektaklu, ale też z elementami i plastycznymi, i fotograficznymi, też dźwiękowymi.
Wspomniałaś, że szukacie chętnych na następną edycję. Zaproś uczestników, ale też chcę wiedzieć, jakie predyspozycje powinien mieć ktoś, kto zgłosi się i zostanie przyjęty do udziału w projekcie.
No my tak naprawdę jesteśmy bardzo otwarci. Tak jedynym kryterium, które mamy, to są po prostu osoby dorosłe, bo to jest projekt dla osób dorosłych i kropka. W sensie jesteśmy otwarci naprawdę na wszystkich i mamy też przeróżnych ludzi. Mamy ludzi, którzy, nie wiem, są w liceum, studiują, mamy ludzi dorosłych, osoby starsze. To samo się tyczy osób z niepełnosprawnościami. To mówimy o wszelkich typach niepełnosprawności. Mamy też terapeutów, którzy nam pomagają, wspierają nas w takim procesie budowania zaufania i bezpieczeństwa w grupie. Także jest pełna otwartość, jeżeli chodzi o etap rekrutacyjny. Oczywiście on zależy od tego, czy projekt zostanie dofinansowany w przyszłym roku. Jeżeli tak, no to z taką rekrutacją myślę, że będziemy ruszać około marca.
Powiedz nam, jak ty odbierasz całkowicie obiektywnie tą wystawę?
Ojej, bardzo mi jest trudno to robić obiektywnie, bo też byłam jedną z opiekunek artystycznych i pracowałam z niektórymi z twórców. I chyba to nie będzie obiektywne, co powiem, ale już trudno.
Ja jestem przede wszystkim szczęśliwa z tego, że to, co pokazujemy, jest dla mnie spójną opowieścią. Jest opowieścią o różnych historiach i różnymi głosami, ale że wszyscy jakby spotkaliśmy się w jednym miejscu i zaczęliśmy opowiadać sobie o tym, co jest dla nas ważne, właściwie odpowiadając sobie na pytania, które często nie odpowiadamy, bo nie mamy na to czasu, nie ma na to, nie wiem, odpowiednich warunków. I nagle my zaczęliśmy sobie zadawać pytanie, okej, co to jest to życie, co w tym życiu cenimy, co chcemy podkreślić, o czym chcemy opowiedzieć. No jak chodzę po tej wystawie i widzę te różne odpowiedzi o ludziach, o emocjach, o akceptacji, o nie wiem, pamięci, o zostawieniu czegoś po sobie, jakiegoś śladu, myślę sobie, że tak, że w ogóle nie, to nie jest tylko projekt integracyjny, tylko udało nam się stworzyć wystawę, udało nam się stworzyć sztukę. I z tego jestem bardzo dumna.
Jest z nami przedstawiciel gminy Wrocław, dyrektor Wydziału Kultury Jerzy Pietraszek. Jak się panu podoba wystawa?
Bardzo mi się podoba. Widzę już drugą wystawę z tego cyklu przygotowanego przez Paulinę Galanciak. Wcześniej byłem w Katowicach na zakończeniu projektu katowickiego w Muzeum Śląskim i muszę powiedzieć, że kto nie widział tej wystawy, nie rozumie, jak bardzo poruszający jest jej tytuł Be Together. Polecam wszystkim zobaczenie tych prac przygotowanych przez ludzi, którzy czasem mają kłopot z wyrażaniem własnych emocji, ponieważ nie są w pełni sprawni. I ta integracyjna rola sztuki jest tutaj kapitalna. To jest coś, co wszyscy powinni zobaczyć.
Przepraszam bardzo. Anna Tomp, Wrocław, Kultura Nieznana. Jak pani się podoba wystawa?
Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba to, jak ta przestrzeń w ogóle tutaj pracuje z tymi pracami. Są zarówno instalacje, zdjęcia, ale też interaktywny tekst.
Warto robić takie projekty?
Oczywiście, że warto. Chyba wszystkie uśmiechy, które tutaj są, o tym świadczą.
Jest z nami Ania Gąsiorek, autorka pracy. Powiedz mi, czym się kierowałaś, wybierając temat?
Chciałam opowiedzieć o tym, co jest w życiu ważne. Moja praca składa się z 12 teczek. Każda teczka jest na kolejny miesiąc roku i opowiada o wszystkich ważnych historiach oraz tych mniej ważnych, które się w naszym życiu przydarzają.
Jak się czułaś, biorąc udział w projekcie?
Bardzo dobrze się czułam. Współpraca z wszystkimi osobami była naprawdę w bardzo dobrej atmosferze. Spędzaliśmy bardzo miło czas. Czasami na robieniu naszej wystawy, czasami na robieniu kwiatów z bibuły, więc naprawdę było super, fantastycznie i to jest cudowne spotkać się z tymi ludźmi.
Dziękujemy za cudowny efekt na wystawie.
Dziękuję bardzo.
Dzień dobry. Anna Tomp, Wrocław, Kultura Nieznana. Czy mogę zapytać, jak podoba się wystawa?
Super pomysł, ponieważ my też robimy różne projekty. Bardzo nam się ta kreatywność uwolniona tutaj spodobała. Jest świetny. Jeśli nie ma licencji, to spróbujemy w jakiejś formie też te inspiracje spożytkować. Ekstra.
Czyli kopiują panie.
Nie kopiujemy, inspirujemy się, też będziemy wykorzystywać nasze dłonie, kreatywność, umysł, pomysły i kolory. I to, co nas otacza, różne materiały.
A my życzymy powodzenia.
Dziękujemy serdecznie.
Anna Tomp, Wrocław, Kultura Nieznana. Jesteś twórczynią w ramach tego projektu.
Tak, dziewiątą.
Jakie były twoje marzenia, które chciałaś przekazać w tej wystawie?
Ostatnio robiłam kwiaty z bibuły. Moja wystawa to jest właśnie, robiłam kwiaty z bibuły. Mózg robiłam.
I są moje nagrywanie na telewizorze, pierwiosnek i fortepiany. Są zachwyceni. I pięknie powiedziałam to tak miłością do mamy. I ja przyszłam po to, żeby tutaj, bo to jest nowy projekt, Back Together Forever. Właśnie tu robimy właśnie warsztaty. Ostatnio robiłam, nagrywałam taśmy na dyktafon, co robiłam z Piotrkiem, z tym na wózku. Jeszcze mówiłam jeszcze sama. Było fajnie.
My też jesteśmy zachwyceni tym, co zrobiłaś razem z przyjaciółmi, razem ze znajomymi, jak i sama.
Tak.
Bardzo Ci dziękuję.
Proszę bardzo.
Joanna Stębalska z galerii Studio BWA Wrocław zgodziła się opowiedzieć nam o tym miejscu, w którym dzieje się wystawa. Jaka jest misja BWA?
Galeria Studio BWA Wrocław funkcjonuje w tej odsłonie z taką nową misją od 2014 roku. Powołane zostało jako laboratorium miasta, jako przedłużenie idei Biennale Sztuki Zewnętrznej Out of Sampling. Biennale założenia pokazywało zjawiska i zapraszało artystów, którzy w sposób jakby nieoczywisty i trochę poza ramą mówili o sztuce. I dla mnie zawsze było najbardziej to interesujące to, że przestrzeń publiczna, przestrzeń wspólna może być też tą areną, w której artyści, ale i artyści nieprofesjonalni, tak nazwała, po prostu my, odbiorcy, ale i twórcy sztuki możemy tworzyć. To miejsce pokazuje takie zjawiska i takie działania, które pokazują, że sztuką może być nasze życie, że sztuką może być bycie wspólne, że sztuka w obecnym sytuacji społeczno-politycznej, globalnej powinna być zadana, a nie dana, że artyści mają misję, a sztuka jest jednym z wielu narzędzi, które razem z działaniami oddolnymi, z działaniami właśnie takich NGO-sów, osób, którym zależy na czymś więcej niż tylko na pokazaniu wielkoformatowego obrazka, tylko na tworzeniu, współtworzeniu i na całym długim procesie, który jest niezmiernie ważny, tak jak samo końcowe dzieło.
A co w tym miejscu, w studio jest takiego wyjątkowego?
No właśnie to, nie mnie to oceniać, ale tak jak to, co jak wspomniałam, było dla mnie ważne, że eksperyment, ale też i duże zaufanie. Mogłabym powiedzieć, że może strategią kuratorską moją jest duża intuicja i ufanie, zapraszanie do projektu ludzi, którzy rozumieją współpracę. Więc niejednokrotnie współpracowaliśmy w tym podwórku, który też nie przez przypadek znajduje się w miejscu, które kiedyś było betonową studnią, ale za sprawą inicjatyw ludzi, miejsc, które tutaj współtworzyliśmy. Powołaliśmy taką grupę, tworzyliśmy pikniki i w tym miejscu wymieniamy się energią i zapraszamy sąsiadów, mieszkańców, użytkowników miasta, bo głównie ta przestrzeń miasta generuje mnóstwo energii i jest też taką kontrkulturową szansą na pokazanie, czym może być dla nas miasto i jak w tej sytuacji blisko nam jest do drugiego człowieka.
Mhm. A dlaczego ten projekt Be Together tutaj się znalazł miejsce?
No Be Together, jak wspomniałam, idea bycia razem, współtworzenia, bycie w pewnym procesie, którego bogactwem jest to, co ono nam daje, czego można ostatecznie być może nie zobaczyć na wystawie, ale to, co daje twórcom bycie ze sobą przez te 2 lata, dochodzenie do pewnych wspólnych wniosków i dzielenie się swoim doświadczeniem, ale co więcej, otwieranie siebie na trudną relację publicznego, nie chcę powiedzieć osądu, ale wglądu w ich życie, w interpretację, w ich emocje i doświadczenia. Więc studio jest miejscem, które takie projekty pokazuje i gości. Zresztą sam charakter, to jest oprócz samej galerii, mamy przestrzeń coworkingową, też te strefy są podzielone w ten sposób, że mamy część warsztatową, część spotkań i jak wiele osób mówi, ma też taką energię w miejscach, w którym chce się być.
Moi drodzy kulturożercy, jak się podobało? Mam nadzieję, że czujecie ten unikalny puls Wrocławia, który niewątpliwie bije w tym miejscu. Byliśmy na wystawie Ostatnio robiłam kwiaty z bibuły w ramach ciepłego projektu Be Together. Słuchajcie, gdzieś tutaj między nami chodzi Maciej Bójko. Zanim zakończymy odcinek, przepytajmy go. Cześć, widzimy się ponownie.
Cześć, tak, to prawda.
<laughs> Jak się podoba wystawa?
Ojej, to takie trudne pytanie dla kogoś, kto tak zaangażowany w tą wystawę. Ja myślę, że powiem to, co trochę już mówiłem dużej ilości uczestników tej wystawy, bo oni tak przychodzili do nas, tak dziękowali nam, i że kurczę, że to nie jest taka sytuacja w przypadku tej wystawy, że to jest taka wystawa, która działa porównie w dwie strony, że my przychodziliśmy z czymś do tych ludzi, którzy zostali artystami trochę na tej wystawie, a oni przychodzili do nas z czymś, dzięki czemu wymieniliśmy się nawzajem. I pod tym względem jestem super zadowolony, że to od takiego totalnego początku, gdzie nie było nic, do tego, co tutaj widzimy, powstało. Więc to jest jedna rzecz. A druga rzecz jest taka też, że przestrzennie bardzo fajnie to wyszło. Że była, pamiętam, że mieliśmy taką rozmowę, bo w ogóle cała ta wystawa powstała w taki sposób, że wszystko było współtworzone. Znaczy każda decyzja była podejmowana razem. O tym, czy coś ma wisieć, czy ma leżeć, czy no wiadomo. I pamiętam, że był taki moment, że właśnie zaczęliśmy rozmawiać o przestrzeni, jak to wypełnić, czy chcemy tak, żeby to było na ścianach, czy też nie. I podjęliśmy decyzję, że chcemy to jednak trochę wypełnić. To się udało. I ta wystawa wciąga, to znaczy ona wychodzi poza ten swój pierwszy obszar, jakby powolutku wciąga widza i tak sobie krąży trochę w powietrzu. I to jest super. I jest taka bardzo trudna do uchwycenia. I trochę też tak jak ten temat, czyli życie.
Mnie też wciągnęła, jestem oczarowana. A powiedz, jak ci się podobał odcinek Wrocław Kultura Nieznana z wystawą Ludzie jak Bogowie?
O kurczę, super. Ja w ogóle przed chwilą rozmawiałem z Pauliną o was i o tym, co robicie, że to jest taka strasznie tytaniczna praca po prostu, że to jest ogromna ilość wywiadów, takie głębokie wejście w każdą wystawę, to przepytanie ogromnej ilości artystów, że to jest coś, co dzisiaj mediom się nie chce tego robić. I to jest super u was. I też widzę, że tutaj dzisiaj jesteśmy, ja chyba, być może jestem już ostatnią osobą, którą pytacie, ale chyba rozmawialiście z każdym, który tu był. Więc to na pewno będzie potężny materiał, więc bardzo, bardzo, bardzo duży szacun. I mam nadzieję, że też coraz więcej osób będzie oglądało to, no bo to jest wartościowe po prostu.
Wspieramy projekty związane z dźwiękiem, związane z kulturą, z trzecim sektorem oraz z informacją, a Wy, kiedy przyjdzie czas, możecie wesprzeć również nas, przekazując nam 1% podatku. Nasz numer KRS znajdziecie w opisie. Kupując w internecie możecie skorzystać z takiej witryny Fanimani i zaznaczyć naszą fundację jako beneficjenta. Nic to Was nie kosztuje. Tam jest ponad 1000 sklepów. Znajdźcie coś dla siebie i wesprzyjcie naszą fundację. Jeżeli chcecie nas zobaczyć gdzieś we Wrocławiu, na jakimś ciekawym wydarzeniu kulturalnym, napiszcie do nas w komentarzach. Jeżeli nie chcecie pominąć kolejnego odcinka Wrocław Kultura Nieznana albo odcinka z innych naszych projektów, zapiszcie się na nasz kanał, kliknijcie w dzwoneczek. Śledźcie również naszego Instagrama. Bardzo dziękuję za udział. Trzymajcie się, moi drodzy kulturożercy. Anna Tomp, Fundacja Praca, Moc, Energia. Pa!